Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Mam przyjemność zaprezentować gamę produktów do winnic. Jednym z naszych produktów, który mamy w sprzedaży i produkujemy na zamówienie, jest trymer do cięcia konturowego winorośli. Prezentowana maszyna posiada głowice pionowe, poziome, tak jak mamy na załączonym przykładzie produktu. Jeśli chodzi o parametry techniczne, w sprzedaży mamy różne średnice noży koszących. Są proste podwójne, mamy model noży potrójnych, zalecane od trzystu do czterystu milimetrów średnicy. Z parametrów górna przystawka ma funkcję omijania, odchylania się do tyłu. Mamy możliwość regulacji kąta cięcia w stosunku do kierunku jazdy za pośrednictwem MacPhersona pneumatycznego i otworów regulujących kąt nachylenia. W przystawce pionowej posiadamy aktualnie na tym modelu cztery głowice tnące plus dolny podcinacz podcinający. Każda ze stron możemy regulować niezależnie, dostosowywać sobie szerokość pracy. Dzięki rozwiązaniu paralitycznemu konstrukcji urządzenie może pracować w nasadzeniach od metra osiemdziesięciu. Przy zastosowaniu trzech siłowników hydrauliki mamy możliwości regulacji nachylenia urządzenia, regulacji wysokości i regulacji kąta nachylenia. Dodatkową opcją jest możliwość pływania i dostosowania się przystawki do nachyleń terenu i płaskości. Prezentowany model jest w wersji sztywnej. Klient zażyczył sobie możliwości kontrolowania urządzenia na podstawie hydrauliki. Wymagania sprzętowe, zapotrzebowanie mocy trzydzieści pięć koni. Bardziej skupiłbym się na wydajności hydrauliki. Jest to poziom czterdzieści pięć litrów na minutę. Możemy zaagregować do tego urządzenia joystick z elektrozaworami, rozdzielacz mechaniczny bądź sterować urządzeniem bezpośrednio z hydrauliki ciągnika. Gdy ciągnik nie ma wydajnej hydrauliki zewnętrznej, posiadamy agregaty zasilające jedno-, dwupompowe, które bez problemu poradzą sobie z napędzeniem tego modelu.